Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ave Maria. Dziś mamy ostatnie już spotkanie z Maryją na weselu w Kanie Galilejskiej. I pochylamy się nad misją Maryi. Maryja jest drogą do Jezusa. To ona kieruje wszystkich do Niego. Tam, gdzie znajduje się Maryja, tam zawsze jest Jezus. Maryja dyskretnie wstawia się za nami u swojego Syna. Na weselu w Kanie Maryja wstawia się za weselnikami. W sposób dyskretny kieruje sługi ku Jezusowi. A Jezus? On nie pozostaje obojętny na prośby Maryi. Czy pozwalam się prowadzić Maryi do Jezusa? Maryjo, Matko bezpiecznej drogi do nieba, módl się za nami i prowadź nas do Twojego Syna. Niech nam błogosławi i sprzyja Synem swoim Panna Maryja. Amen.